Patrzymy na dekoracje, które przygotowujemy w studiu Dodoplan dla Starego Browaru w tym roku. Jest to dekoracja inspirowana tradycyjnymi ozdobami pochodzącymi z obszaru Morza Bałtyckiego. W Polsce nazywamy je pająkami, na Łotwie puzuri, na Litwie sodas. Są to dekoracje, które tradycyjnie były wykonywane w domach przed świętami Bożego Narodzenia. W całym montażu bardzo pomocna jest grupa TeamAlpex, która zapewnia nam profesjonalną obsługę i montaż tych urządzeń. No i tak naprawdę bez nich tutaj to by nie zaistniało.
To są linki stalowe i system złączy i zawiesi. Odpowiednio pod grubość linki, a grubość linki warunkuje wielkość materiału i jego waga. Czyli mógłby na tym wisieć samochód, a wisi 100 kg pianki.
Mamy jeszcze małą niespodziankę dla najmłodszych klientów Starego Browaru, czyli plac zabaw dla dzieci, gdzie będą mogły bezpośrednio doświadczyć tego fajnego rękodzieła, dotknąć go, pobiegać sobie między pająkami, które będą leżały w przestrzeni szachownicy. Będą tam na żywo powstawały te elementy, będą one w pełni odporne na dzieci, także myślę, że będzie dużo zabawy.